Witam was serdecznie w ten czwartkowy poranek. Idę sobie na zakupy, dzień jak co dzień. Misja napełnienie lodówki, nie? Chciałem wam opowiedzieć, jak nagrywałem film na Enfield. Dużo pytacie w komentarzach i oczywiście dziękuję za, za miłe przyjęcie filmu. <coughs> I kurczę, pytacie w komentarzach, czy ktoś tam mieszka. Tak, mieszka tam rodzinka z Jamajki. Nawet rozmawiałem z tą panią, bo zapytałem po prostu, czy mogę nagrać, nie? Jej dom. Powiedziała, że nie ma problemu, no ale obok, to wiecie, to jest taki bliźniak, nie? I obok jest, jest inna rodzina i ona niestety złowrogo na mnie patrzyła przez okna. No ale co, no, no nagrałem, nie? No i wezwali policję, przyjechała policja. Ja to mam szczęście do tej policji. No i pytania, dwie miłe policjantki, bardzo miłe, naprawdę. Zapytały się, co tu robię. Oczywiście powiedziałem, że nagrywam sobie vloga. Zapytała się, czy mam zezwolenie. Zezwolenie, pozwolenie tych, tych osób, które mieszkają w domu. Powiedziałem, że tak, mam. Mam, pytałem się tej pani, pozwoliła mi. Zapukali do niej, zapytali się, ona potwierdziła. No i kazali mi się, policja kazała mi się stamtąd oddalić, nie wiem dlaczego, no ale posłuchałem i przeczepali mi cały plecak, kieszenie, czy czasem narkotyków jakichś nie mam, czy tam, wiecie jak to jest, ale naprawdę powtórzę się, bardzo spoko, nie? Bardzo profesjonalnie podchodzą do swojej pracy, nie biorą cię jako twojego wroga, jak to, jak to jest teraz w Polsce. Policja jest w ogóle inna, jest bardziej, bardziej naturalna, spokojna, nieagresywna. I czekajcie, bo hałas. No i wiecie jak to jest, odechciało mi się nagrywać. Poszedłem sobie, poszedłem sobie na ławkę, na cmentarz, wypiłem butelkę wody i kurczę, i zacząłem nagrywać, nie? Mówię, jak już przyjechałem, przyjechałem te dwadzieścia parę kilometrów, to, to trzeba coś nagrać, nie? No i dograłem resztę. Czego się drzesz tam? Nagrałem tą resztę dla was i myślę, że taki, ja oceniam od jeden do dziesięciu na taką czwórkę ten mój film. Miał być inaczej, bo rozłożyłem sobie, na początku rozłożyłem sobie obiektyw i miałem stać na drugiej stronie ulicy, przy tym domu, ale niestety policja przyjechała i mi pokrzyżowała plany, tak jak już mówiłem. Tak, co trzeba kupić? Trzeba kupić warzywa, bo przychodzę na dietę, bo niedługo będę się kulał.
Niedługo będę się kulać, bo przytyło się na bezrobociu. I kurczę, trzeba, trzeba przerzucić się na warzywa. Na warzywa, dużo ryby jem. Pokażę wam w domu, jakie, jakie sobie dania robię. Po prostu warzywa mieszam z rybą. Różnym tuńczykiem, jak nie tuńczykiem, to makrelą w sosie pomidorowym. I tak staram się, jak już wam powiedziałem, nie żreć tyle. Bo najlepsza dieta, nie jedz tyle, nie, nie żry. Jak to, jak to mój, mój znajomy mówi, nie? I cóż, jestem na Harlesden. Nic się nie dzieje. Dzień jak co dzień. Pogoda taka zamulająca, deszczowa. Szybko, żeby, żeby mnie coś nie rozjechało. Aha, jeszcze dokończę wam, że... Puh, o Jezus, co ja gadam. Dokończę wam, jak rozmawiałem na, na końcu, po nagraniu rozmawiałem z tą babką z tego domu i pytałem się, czy coś tam się dzieje, czy coś, czy coś tam straszy. Powiedziała, że nic się nie dzieje. Mieszka z małymi dziećmi, z mężem. Nic, cisza, spokój. Że, że już chyba duch się wyprowadził, nie? O, nowy polski sklep tu mamy. Proszę bardzo, tak wygląda. Polskie delikatesy. Teraz pączki mają, jak ja już nie potrzebuję, to mają pączki, nie? Tu kawiarnia, burgerownie. Ale większość, większość pozamykane. Nic się nie zmieniło, nie? Nic się nie zmieniło. Nie wiem, kiedy to się wszystko otwiera. Ale jeżeli chodzi o ogłoszenia o pracę, które wciąż przeglądam i szukam tej wymarzonej pracy, chociaż teraz nie narzekam. Pracuję na magazynie, na pewno mam lżej niż w piekarni. Ale jak oglądałem ostatnio Golden Mańka, jak robił, robił słodkie bułeczki, to tęsknię za tym. Coś tam bym sobie porobił na stole, nie? Patrzcie, koleś, jaki ma młotek. Widzieliście? Patrzcie, się modernizuje wszystko. Nowy chodnik. Zobaczcie, jak pusto, nie? Ojejku. No i tak babka mi powiedziała, że już tam nie straszy, nic się nie dzieje, więc jest okej, nie? Sobie mieszka. Dostała mieszkanie z kansilu. I nawet nie wiedziała, dlaczego czasami no ludzie przychodzą pod ten dom i nagrywają sobie, robią sobie selfie.
Się zdziwiła, jak obejrzała, jak jej znajoma pokazała, jak obejrzała, co się w tym domu działo. Była w szoku. Dobra, wbijam się do sklepu na szybkie zakupy i zaraz do was wracam. Oczywiście afera w sklepie, musiałem wyjść znowu. Przyszło sobie czterech gości, chcieli sobie zrobić zakupy nie płacąc. A ja się tutaj raczę takim oto napojem. Oczywiście jakbym się nie oblał, to, to by było święto, nie? Mandarynkowe dziadostwo. Smak. Smak, powiem wam, że nie zachęca do ponownego kupna. O, myślałem, że nie gazowane. Czekam, może wrócę do tego sklepu Way to Save, bo nie wszystko wziąłem. A taki kawał szedłem i muszę się cofnąć, bo miałem kupić, kupić maseczki. Dobra, wracam tam. Takie mam spostrzeżenie, im zdrowiej się odżywiam, to tym bardziej nie mam energii. Nie wiem, od czego to wynika i dlaczego tak jest. Chyba powinno być na odwrót, nie? Staram się jeść zdrowiej, jak już mówiłem. A i więcej warzyw przede wszystkim. Lecę do chaty i tam coś przyrządzę sobie, pokażę wam, co dzisiaj, co dzisiaj będę serwował na obiad. Tak, jestem już w domu. Będę przygotował sobie obiadek. Czy tam obiad. Odrobina oleju. I wiecie, co lubię? Zaraz wam pokażę. Kupuję sobie takie mieszaneczki. Tu jest akurat warzywa ze szpinakiem. I to jest bardzo fajne. Wiem, że powiecie, że to są mrożonki. Ale mrożonki zachowują swoją świeżość, bo są przecież zamrożone i swoje wszystkie walory odżywcze. Tak. Takie dwie paki. Tutaj są nawet suszone pomidorki. O. To jest jakaś przyprawa. Przyprawa do warzyw ze szpinakiem. A tu są pomidorki. Dobra. Lubicie to czy nie? Jedliście kiedyś? Bo ja to uwielbiam. O Jezu, jakąś packę drewnianą, żebyście Nie narzekali, że po teflonie jadę. Zobaczcie, szpinak jest w takich kuleczkach. Jeżeli ktoś się odchudza, tak jak ja, znowu zacząłem zbijać wagę. Odżywiam się, wiem, że te ziemniaki tutaj są niepotrzebne, bo ziemniaki tuczą, nie? Jak się je, ale jest, są warzywa, jest groszek. Po prostu zjem więcej sobie tego groszku i warzyw niż tych ziemniaczków. No i jak już powiedziałem, waga idzie w dół. Co robię, żeby zbić wagę? Bo już naprawdę chudłem i to nie raz. Nawet dwadzieścia dwadzieścia pięć kilo potrafiłem schudnąć bez problemu. Znam swoje, swoje ciało i wiem, co mu potrzeba, żeby zbić wagę. Tak. Alkohol zero. Yy, co najmniej czterysta gram warzyw i owoców staram się jeść. Tak razem, nie że czterysta gram owoców i czterysta gram warzyw, nie, tylko czterysta gram tak razem owoców i warzyw. Nie podjadać. Ostatni posiłek jem, staram się jeść o godzinie tak osiemnastej trzydzieści, a zależy od Was, kto jak, kto o której idzie spać, nie? Ja, ja po prostu robię tak już chyba czwarty raz i teraz chcę sobie zbić wagę, bo przez te dwa miesiące siedzenia w domu, no przytyłem trochę, nie? Że waga tam dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt cztery kilo mi pokazuje, tak dziesięć kilo chcę sobie schudnąć i będzie wszystko dobrze. Trzeba to zrobić zawczasu, bo później może być za późno. Za późno, no dokładnie. Że jak jesteście grubasami, to trzeba schudnąć, nie? Dla zdrowia. Potrawa prezentuje się tak. Typowa gotowizna, mrożonka, ale wygodna w użyciu. Na szybkości można coś zdrowego przyrządzić. Oczywiście te ziemniaczki powiecie, że są niezdrowe, ale jest tu wiele innych warzyw. Jest szpinak, pięknie pachnie, zachęca do jedzenia ta potrawa. Wyglądem oczywiście i cóż, życzę Wam zdrówka, trzymajcie się, do następnego vloga. Cześć!